Hej kochani, witajcie w przestrzeni Szczęście jest drogą. Ja mam na imię Magda, to jest Shadow. Witam Was w czterdziestym szóstym dniu podnoszenia wibracji według Kyle'a Graya. Serdecznie Was wszystkich pozdrawiam i zacznę już lekcję, ponieważ dzisiaj mam Wam sporo do powiedzenia. Dzisiejszym tematem jest moja prawda, mój nauczyciel. I uważam, że to jest bardzo ważna lekcja. I w tej lekcji też się z Wami podzielę tym, co się ze mną dzieje. <clears throat> Wyjawię Wam swoją prawdę. Kochani, czasem niezmiernie trudno jest nam powiedzieć wszystko, co chcemy. I zwłaszcza, zwłaszcza wtedy, gdy obawiamy się, jak zostanie to odebrane, bądź że z naszymi słowami zmartwimy drugą osobę lub zawiedziemy. Wypowiadanie prawdy jest wielką duchową lekcją. I taką prawdą może być wykonanie czegoś potrzebnego, wyjawienie jakichś informacji przynoszących ulgę lub opisanie komuś naszych uczuć. Na tym etapie podróży duchowej chodzi o to, żeby zapanować nad swoją siłą i wzmocnić swoją duchową energię. Kiedy nie podążamy za swoją prawdą, budujemy mm, ogromne blokady na swojej drodze, bo często okłamujemy sami siebie. Nie przyznajemy się przed samymi, przed samym sobą do, do pewnych rzeczy albo odcinamy się od czegoś, ponieważ boimy się, że nie będzie to akceptowane przez innych. A to powoduje, że blokujemy prawdziwych siebie. Prawda jest wielkim nauczycielem i ponie, ponieważ zezwala na przejście w obszar głębokiej duchowości i takiej duchowej jedności z samymi sobą, gdzie szanujemy i kochamy siebie na tyle, aby przyjąć tylko potrzebne i prawdziwe informacje. I to chodzi o to, żeby też poznać to, co, w jaki sposób się definiujemy, tak? Bardzo często definiujemy się mm, przez pryzmat czyjejś opinii na nasz temat, która niekoniecznie jest prawdziwa. Dlaczego nie jest prawdziwa? Bo ta osoba nie przeżyła tego, co my przeżyliśmy, nie, nie przeżyła naszych emocji, nie wie, o czym myśleliśmy, nie wie, co przeżywaliśmy tak naprawdę i opinie innych osób bardzo często są błędne na nasz temat. I tak samo, jeżeli my wydajemy opinię o drugiej osobie, nie jesteśmy w stanie w pełni, w pełni ocenić sytuacji ze względu na to, że nie siedzimy w butach tej osoby, tak? Jeżeli czujecie, że właśnie w tej chwili macie coś komuś do powiedzenia, czas zrobić w swoim życiu miejsce dzięki wypowiedzeniu swojej prawdy. Jeżeli obawiacie się konsekwencji, pamiętajcie, że wszechświat ma dla Was większy plan. Aby wykonać kolejny krok, trzeba najpierw zrobić ten pierwszy. I nikt nie powiedział, że będzie łatwo, bo nie jest łatwo dzielić się swoją prawdą. Dla mnie to, czym się dzisiaj z Wami podzielę, też nie jest łatwe. <laughs> Jest bardzo trudne, ale uznałam, że podzielę się tym, bo być może ktoś, kto będzie oglądał ten filmik, ma podobną sytuację bądź mierzy się z podobnymi problemami i być może mój sposób reagowania, mój sposób postrzegania pomoże mu się uporać z tą trudną sytuacją. Kochani, niemniej jednak jest to wasze życie i wy sami decydujecie się na wzmocnienie duchowego połączenia i wibracji, więc to wy podejmujecie decyzję o tym, czy będziecie się dzielić swoją prawdą, czy też nie. Możecie się tą prawdą dzielić z samymi sobą, bo to od, od, od siebie <laughs> musicie, musicie, nie musicie, ale od siebie trzeba zacząć, tak? Do tego potrzebna jest nam szczerość wobec samych siebie i wszystkich otaczających nas osób, tak?
Aby wygłosić swoją prawdę światu z przejrzystością, spójnością i wdziękiem, najpierw potrzebujemy nawiązać ze sobą wewnętrzną rozmowę, taką pełną uczucia, bez oceniania, bez twierdzenia, że z nami jest coś nie tak, spojrzenia na siebie z akceptacją, z miłością, zauważenia też wszystkiego tego, co, co przeszliśmy, wszystkich doświadczeń, jak sobie z tym poradziliśmy i też docenienie siebie samych za, za pracę, którą wykonaliśmy. Dobrze jest powiedzieć sobie samemu, że wszystko będzie dobrze i że macie ogromne wsparcie, bo macie. Jeżeli przyjęliście do swojego życia wsparcie aniołów czy tej siły wyższej, no to macie to wsparcie, aby podjąć taką decyzję i być szczerym ze sobą i z ludźmi wokół was. Ważne jest, żeby te słowa prawdy wypowiadać z uczuciem i w ten sposób pokazujemy również szacunek innym osobom, tak? Ponieważ pokazujemy, co tak naprawdę czujemy. Możecie powiedzieć sobie, że jesteście lepsi niż przeciętność, bo jesteście. Wiecie, zdobycie się na odwagę, żeby być prawdziwym sobą, żeby dzielić się z innymi prawdą o sobie, to jest naprawdę coś. Możecie powiedzieć sobie, że jesteście boskim światłem, a wszystkie poprzednie wasze decyzje opierały się na informacjach, świadomości i inteligencji, którą wówczas posiadaliście. Bo tak rzeczywiście jest, że zanim zaczniemy się rozwijać, nie mamy wiedzy o tym, że, że pewne rzeczy wydarzają się dlatego, że podejmujemy pewne decyzje dlatego, że mamy jakieś przekonania w swojej głowie, tak, które nie są nasze, że działamy według określonych schematów, że jesteśmy w pewien sposób zaprogramowani, tak? Hmm. Powiem, możecie sobie też powiedzieć, że kiedy otworzycie się na szczerość, wyzwolicie się. I wtedy wygłoście swoją prawdę. I kochani, do dzisiejszej lekcji będzie tylko wibracja, którą napiszę Wam w opisie pod filmem. Natomiast co jest moją prawdą, którą się chciałam z Wami podzielić?
Jakieś cztery tygodnie temu wspomniałam Wam o tym, że mam trudną sytuację w pracy z moją liderką. No, okazało się, że przez półtora miesiąca miałam spokój, wszystko było dobrze, ponieważ były jeszcze trzy nowe osoby, o którym ja nie wiedziałam, którym się kończyły umowy. Dwie zostały zwolnione, znaczy nie przedłużono im umowy, jednej przedłużono tylko na trzy miesiące. No i potem liderka się wzięła za mnie i cóż, mogę powiedzieć, no zaczęło się podważanie moich kompetencji, manipulowanie faktami, manipulowanie wiedzą i co mnie bardzo zaskoczyło, przeraziło, to spowodowało, że po pierwszej takiej sytuacji dostałam tak silny atak paniki, tak silny stan lękowy, że wywołało to u mnie objawy somatyczne. Poradziłam sobie z tym medytacją, ćwiczeniami oddechowymi, natomiast i dwa dni był spokój, natomiast później wróciło to i to z jeszcze większym natężeniem. Ze względu na to, że nie mogłam odkryć, co jest tym takim triggerem, który to odpala. Przeraził, po pierwsze, przeraziło mnie to, że wracam do punktu wyjścia, ale nie mam depresji, ponieważ na poziomie swoich myśli i takich emocji dotyczących normalnego życia, znaczy życia jest wszystko okej. Nie czuję się smutna, przygnębiona, ani nic w tym stylu. Oczywiście przestraszyłam się, bo w pierwszym momencie myślałam, że wraca depresja, ale jednak nie. Wróciły, są stany lękowe. Ze względu na to zdecydowałam się na przyjmowanie leku, który mi pomoże nad nim zapanować, ale pojawiły się efekty uboczne tego leku. E, oczywiście czekam na, też zdecydowałam się na skorzystanie z pomocy psychologa, ponieważ nie mogę znaleźć, e, co powoduje to, że odpalają te ataki paniki. I wiecie, mogłabym mieć pretensje do, do mojej liderki, tak? Mogłabym być na nią zła i tak dalej, obwiniać ją, powiedzieć, że wina leży po jej stronie, ale fakt jest taki, że przyczyna tkwi we mnie. Jest to coś, co jest, co jest ukryte bardzo głęboko w mojej podświadomości, do czego ja się w tej chwili, do, do tego czasu nie dokopałam. I dopóki tego nie uzdrowię, będą prawdopodobnie te stany lękowe gdzieś tam się aktywować, więc wiecie, nie mogę kogoś innego obarczać winą. Oczywiście no, Jej zachowanie to spowodowało, tak? Aczkolwiek mówię, przyczyna tkwi we mnie. I od jakiegoś czasu właśnie szukam tego, tego triggera i prosiłam właśnie o wsparcie swoich aniołów, siłę wyższą. I rozdział, na który trafiłam, przy którym właśnie poczułam to takie grzanie w sercu, to był rozdział o pracy z cieniem. Stąd wiem, że jakaś część mnie próbuje wyjść na powierzchnię i próbuje być zauważona. I w ten sposób to się daje mi tym właśnie bardzo mocno po głowie, z tymi stanami lękowymi, żebym to zauważyła. Jeszcze nie odkryłam tej przyczyny, cały czas jej szukam. Ale nie mam do nikogo pretensji, nie mam do nikogo żalu, nie czuję złości. Mówię, w pierwszym momencie pojawił się strach, pojawiło się przerażenie. Być może to była też moja presja taka, którą sama na siebie narzuciłam, bo mi bardzo zależało na tej pracy. Podjęłam decyzję, że y, będę szukać innej pracy, bo y, dopóki nie odkryję, co jest tym aktywatorem, y, nie chcę powodować natężenia tych objawów. Aczkolwiek nie zamierzam się poddać i wiem, że odkryję. Tym bardziej, że uświadomiłam sobie też, że ten rok jest numerologicznym, numerologiczną dziewiątką, co oznacza koniec cyklu i bardzo wiele z nas będzie wychodziło właśnie bardzo takich dużo trudnych rzeczy. Możemy zostać przeczołgani w tym roku tak naprawdę, bo bardzo dużo spraw będzie chciało być zakończonych. Więc podejrzewam, że to jest coś, co do tej pory nie uzdrowiłam, a co potrzebuje tego uzdrowienia, integracji. Może to jest jakaś część mnie, którą odrzuciłam z jakiegoś powodu, ze wstydu bądź z jakiegoś błędnego przekonania, że nie będę akceptowana, jeśli będę miała tą część siebie, tak? Pamiętajcie, że w cieniach są ukryte również nasze dary i talenty i to są rzeczy, których na przykład się wstydziliśmy, bo uważaliśmy, że będzie to, będą się, będą się nas śmiać, bądź nie będą nas akceptować. No więc tak, to jest moja prawda. Mierzę się w tej chwili z atakami lękowymi, ze stanami lękowymi i no i cóż, i muszę odkryć przyczynę tego i odnaleźć, odnaleźć to, co, to, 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 co woła o uwagę i móc to uzdrowić, tak? Kochani, na dzisiaj to wszystko. Życzę Wam przyjemnego wieczoru i cudownego dnia jutro. Pozdrawiam ciepło, do zobaczenia. Magda.